Jak chcesz to zobaczyć, to proszę bardzo. Zaczynamy. Podejdź bliżej. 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 Uwaga. Bu! Jak się przestraszyłeś, to daj lajka. Witajcie, z tej strony Plac Daniel XXX i w dzisiejszym odcinku potestujemy sobie skina do Bibi. Jak was przestraszyłem, to dajcie znać w komentarzach. <laughs> Polecam wam. Jeżeli jesteście trochę o słabych nerwach, to trochę was za bardzo za to przepraszam, ale jedynie co mogę wam powiedzieć, to prawdopodobnie jeżeli po prostu polubiliście skina do Bibilante, mi się podoba. Ja będę nazwać tego skina Jason, bo trochę mi to przypomina z tego horroru. Oczywiście. Chciałem też pozdrowić jeszcze klan Engareta nad koniec. No i pokażę wam dzisiejszy gameplay chyba tego skina. Tak, oczywiście. No bo czego byście się spodziewali? Nawet tytuł będzie o tym. Bądź ostrożny, wchodząc w ten film. Coś takiego, czy co? Ale dobra, lecimy. Ale fajny złoty atak, patrzcie. Widzicie? Ja chyba jestem pierwszy, kupując tego skina. Już nie, pierwszy jeden nie ściga, no. Kuźwa. A, ma być family friendly, przepraszam. Ej, Dyna. Ktoś da sojusz? Na takiego skinola? Patrzcie. Jaki złoty atak. Kurna, nie, no co jest? Aha, sojusz na mnie. Dobra, to ja uciekam. Jeżeli się wystraszyłeś, to daj lajka. Oczywiście nie chciałem dla Agatki Moniki, no bo po prostu, no. One to się boją, ale ja lubię taki skin, no. Ten mi się szczególnie podoba, jeżeli chodzi o to, no bo do Bibi lubię. Jest trochę ładniejszy od zombie Bibi, ale mi się podoba, patrzcie. Ja uwielbiam skiny z złotym atakiem. Takie proste. Och, kurde. Może nie zginę? Ło! Ale byłem blisko śmierci, widzieliście to? Ja pierdzie. A, miałem być family friendly, bo Agatka i Monika też to oglądają. Dobra, kurczę. Jakby co, przepraszam, albo po prostu. Albo udawajcie, że to już słyszeliście, czy co. Jestem pokonany.
Osk mnie zaprasza? No to proszę. A. Aha, oni tam sobie coś grają. Dowódca PV. Kodem Sitrox. Ja oczywiście mam kod Sitrox, będę go zawsze używał. Ale się przestraszyliście. Maksina, zostaw mnie. Sio. Moje terytorium, Maksina, a co? Już postraszyłem. A kurde, dwa na mnie, serio? Oślak! Dobra. Podoba mi się w ogóle ta czacha na tej Bibi, serio. Złoty kij. Solo czy duo popykam? No duo. Mogę tylko jedynie powiedzieć, że mapa nie jest po Bibi, ale no. Chciałem was po prostu wystraszyć. Jakby co, przepraszam Agatkę i Monikę. To nie dla ludzi.
Aby muzykę było lepiej słychać, mam nadzieję. Żeby tylko minus. A Bibilante kupiłem, bo ten skin mi się podoba. A fajny ten w ogóle złoty kij. No. Cyk, widzicie, jakie złoto? Serio. Kleję to na baner na kanał, bo to jest bardzo fajne. Tym dawno nie zmieniałem. Zmienię sobie bizonka na tą Bibi. Chociaż i tak będę lubić takie skiny, jak ten, przepraszam. Do Bibi to mam wszystkie skiny. Teraz. Do Karlixa też będę miał niedługo full, kochani. Bo za 10 Star Pointsów go odbiorę. Tak trochę przestraszam trochę małych, ale po prostu przepraszam tych, co się mocniej wystraszyli. A chyba nie damy rady. No okej. Teraz, kochani, sobie zrobię cyk screenshota. Może wleję na baner na kanał, kto wie. Trzymajcie się, pa.